Hejka, jestem Amai. Dzisiaj pokażę Wam pet shopy, moje nowe pet shopy, które do mnie przyszły, ale nie zdążyłam ich, im, ich Wam pokazać. Jezu, moja wymowa jest genialna. No to zaczynamy. To jest pet shop z boksa siedemdziesiąt pięć złotych. Ma dziurkę i nie ma imienia na razie. Kolejnym pet shopem z boksa jest ta oto świnka. Ona ma na imię Pinky. Ma dziurkę. I rdzę pod główką, ale to zmyję jej. Taka piękna kuna. Czy tam łasicza? Łasi, łasiczka. Jezus. Ym, która ma dziurkę. No i oczywiście Pop. Ym, Pop to jest taka oto spanielka, która ma dziurkę i jest oryginalna. A kolejna paczka, która do mnie przyszła, była za trzydzieści pięć złotych. To jest taka oto short hairka. Tak się ona prezentuje i ma dziurkę. Ja ją nazwałam Yuki. E, tą kunę nazwałam Diana, czy tam łasica. A ją to ona nie ma imienia, więc no. <laughs> Ona chyba była w Teenagers czy coś tam. Lubiłam ten serial. Ba, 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 bardzo. Ech. No i przyjdzie jeszcze do mnie jedna paczka z Coli. No on ma sklejoną główkę, ale no. I ona mnie tam będzie bardzo drogo kosztowała, więc no, hehehe. Z Coli, Bernardynem, Bassetem i z Chihuahuą, o której marzyłam. Więc super się składa. To tyle, miłych walentynek, pa! W sumie to już było, ale no.